Idę. Ostatni moment na to, żeby zobaczyć całkowicie legalnie te budynki, ponieważ zostały ogrodzone płotem. Część dawnego kręgu Walcarek na terenie dawnego Zachemu w Bydgoskim Parku Przemysłowo-Technologicznym, czyli dawna linia produkcyjna nitrogliceryny. A jako że zostały ogrodzone na prośbę konserwatora, a mam możliwość wejścia z osobami, które mają dostęp do środka, no to czemu by tego nie wykorzystać? Także idę. Także tak jak mówiłem, teren ogrodzony, ogrodzony siatką i mamy dawne, dawną produkcję kręgu Walcarek. Wszystko powoli zabezpieczane. Zakaz wstępu do budynków. Straszna lipa. Budynki i linia jeszcze sprzed, nie sprzed, a z czasów drugiej wojny światowej. Poniemiecka linia produkcyjna nitrogliceryny. Zresztą tutaj, tutaj są zapakowane nawet napisy. Oryginalne napisy z produkcji. Łącznie z tym, jak kierunek. O, między innymi tu mamy punkt, ale też magazyny co, gdzie, ile. Wychodzimy, żeby tu za bardzo nie wystawać.
Na pewno jest to część budynków, zresztą obok była też część budynków na skalę, można powiedzieć, e, Europy, jak nie światową, jeżeli chodzi o rys historyczny. Niestety e, duża część kręgu Walcarek została zburzona. To są już ostatnie pozostałości tych budynków. Jak widać, są już zabezpieczane. Konserwator teoretycznie ma je we swoim władaniu. I teraz tutaj mamy to drugie, z drugiej strony wejście. Te słynne duże przestrzenie. I dlaczego te duże przestrzenie tutaj tak wyglądają? Pozostałości szyb. Z tego względu, że kiedy mieszanka wybuchowa miałaby wybuchnąć, eksplodować, ta cała siła wybuchu po konstrukcji budynku poszłaby na zewnątrz, a nie do środka, na całą instalację, czy na instalację obok. Tak naprawdę zniszczenia byłyby dużo mniejsze. Wiadomo, w środku na pewno sprzęt by ucierpiał, wyleciałyby szyby, ale konstrukcja budynku pozwalała na to, żeby przetrwać taki wybuch i zminimalizować straty oczywiście. Tutaj swego czasu, swego czasu miało miejsce też e, małe pole do A S G. Między innymi te konstrukcje zachowania się obok Centrum Technologiczne Bydgoskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. A szliśmy z budynku I D A, przestrzeń biznesu. Fajne miejsce, niestety zaniedbane, z brakiem pomysłu na realizację. Pójdziemy dalej, zobaczymy, czy z drugiej strony jak wygląda druga część magazynowa. O, tutaj jeden mały szczególik. Achtung. Co warto zawsze zwrócić uwagę na pewne rzeczy, jeżeli chodzi o urbex, to na pewno wysokiej jakości murale. Piękna sprawa. I kolejna piękna praca. Na takie rzeczy aż miło patrzeć. Samo wykonanie i kolor.